No, jak mówiłem, witam was w kolejnym odcinku z gry Warhammer Chaosbane. Z tej strony Wilczek i idziemy się pobawić w eksplorację. Chciałbym pobawić się w łapanie łupów, ale jeszcze chyba nie mamy takiej możliwości, niestety. Nie wiem nawet od którego rozdziału. Pozbądź się wrogu, pokonaj potwora. I standard. Dawaj mi to. Dawaj mi to. Teraz nie ma pokazanego licznika potworów. Byłoby prościej.
Must catch my breath.
Łap sobie oddech. Ja ci bronię, gościu. Nie żygaj na mnie. Jak mnie obrzygasz, to mnie popamiętasz. Znaczy, tak mnie głęboko twoje też miecz w dupsko, że ci aż wyjdzie gardłem. W sumie jakby się tak zastanowić, to jest takiej wielkości, że mógłbym mu gardłem wyjść. Ten miecz. Albo przewlec go na dwa razy. Prosił się ode mnie ustosunkować. Wasze towarzystwo jest niemile widziane. Zwłaszcza jeżeli próbujecie mnie obrzygać. Ale ile ja was muszę zajebać tutaj? Szkoda, że naprawdę. Szkoda, że... Chodź tu, kutafonie jeden. Nie wiem, który ich przyzywuje. Bo raczej przywoływowywuje, ale już się was pozbędę. Ten... Tam byście się, kurwa. To twoja robota. Łajzo niedomyta. Dobra, dawaj mi tą. Bierz wszystko i spadamy. Spadamy. <clears throat> Idziemy, lecimy dalej. Ech. W sumie nie znam umiejętności. Trudno.
Must catch my breath first.
Tak, to sobie łap ten oddech. Ja ci bronię. Tam chyba mam iść. Pójdę tu w takim razie.
Ja mam w sumie pokonać wszystkich, więc każda dziura musi być spenetrowana. Dychaj. Ech. Nie poleciałeś tam, gdzie chciałem, no ale spoko. <clears throat> Mówi się trudno. I płynie się dalej. W jednej piosence było fajnie. O Jesus. O, jakie wydarzenie mamy. Zabij wrogów na bieżącym poziomie, aby zdobyć doświadczenie złotej korony. Nie jest powiedziane, ilu mam ich załatwić. Coś się tam pojawił, jakiś kutafon. Dwa. Coś tu. O. Spoko. Ciekawe. Ja tam takie dodatkowe wydarzenia w tym. <clears throat> Idź po niego. Jeszcze was mi tu brakowało. Skąd byście się urwali? Taka choinka was wysrała. Przyznać się. Nie odpychaj mnie. Jestem grzeczny. Ale to zimne. Ah. Zimne, ale dobrze w gardło robi. <clears throat> Ech.
I can't do that right now.
Ogień mi się skończył. No chyba wiem, co wezmę. Wzmocnienie tego ognia, jak będę miał możliwość. O, to na pewno. <clears throat> No zdychać mi już. O, siema. Dawno cię nie widziałem. Mam nadzieję, że wszystkich ubiłem. Patrz, udało mi się trafić w miarę w okolice jego.
Must catch my breath.
Coraz bardziej mnie wnerwiacie. Ruszaj dupy. Wnerwiasz mnie, szmaciarzu. Chodź tu. Znowu was więcej masy nie ma? To gorzej niż z Wietnamcami, to się mówiło. Na grzyby po deszczu. Znowu mędy. Gdzie jest ten zapis? Zdychaj, szmaciarzu. Wracaj tu. Wracaj tu. Dziękuję. Gdzie ja dotarłem? Gdzieś dotarłem.
Not enough.
Nie wiem gdzie. A znowu ty. Naprawdę nie wiesz, co masz ze sobą zrobić, co? Gościu.
You'll not take me alive!
To by się chciał żywego. A się bardziej przynadasz. Nie wiem do czego, ale na pewno się do czegoś nadasz. Bardziej martwy. Dawaj to. Jeszcze lipie. No. Pójdę sobie naokoło. <coughs> O, jakiegoś potwora mam pokonać.
I can't leave you like that.
To znaczy, że wszystkie zarąbałem? Tak bym wnioskował z tego. Ech. Puśćcie mnie tam do środka może, co? Ten parszywy potwór. Puśćcie mnie. Sporo zdrowia. Miło. <coughs> Tam, że zadziała jak powiedzmy ze dół. Ale tu ja. O, coś mi znowu migło. Dajcie mi już coś sierą do zabicia może, co? Dobra, puść. Won ode mnie.
Chcę znaleźć tego pata fixa, kurwa.
I can't do that right now.
A nie. Pasy na chwilę dostępny. Coś tam widzę żółtego. O, witam pana. Czym ty jesteś? I to mam zabić? Chyba nie. Czymś byłeś, ale nie wiem czym. Tu nic nie ma. Wezmę sobie lek. Ach. Jest ten sukinsyn, którego mam zajebać. Wydarzenie. Nazwałbym tego jakąś taką wielką zasadzką. Elitarny potwór mi się ma się pojawić? Spoko. Jesteś ty ścierwojadzie jeden. Kurwa. Ta trująca szmata. O, dobra, zdechło. Ty też zajebie, bo mnie wnerwiać będziesz.
Not enough energy.
Poszedłbym spać. Mi się nie chce. Jestem tak zmęczony, że mi się spać nie chce. Jak pierdolę obiad, to pójdę w pizdu spać jak dziecko.
Nie zdziwił. Gdzie jest ten chuj, którego muszę zapierdolić, no? Kurwa, kwadrans stoi.
Too tired.
Kurwa, 15 minut. Kręcimy w tym typie. Chuja znaleźć nie możemy. Gdzie jesteś ty, spaczona mendo? Puśćcie mnie. O, jest, dostałem. Znalazłem! Cieszycie się? Nie bij mnie.
Just a few more seconds.
<laughs>
Just a few more seconds. This is not my final hour.
O! W ostatniej chwili. Zdechniesz? Zdech. Ja zdechnę. Kurwa by cię w dupę wzięła. Co jest za opłatą? A masz odłamki. Jebany trollu. Trollował mnie skurwysyn, no. Myślałem, że go zapierdola, to chuj. Bombki strzelił, choinki nie będzie. Owszem. Nie żiguj. Jak ja żygnę, no to będzie jeszcze gorzej.
This is not my final hour. I fight until my last breath.
Ej, żyj to! Ej, żyj to! Ej, żyj to! Kurwa.
It's not yet time.
Oho. Dobrze, dostałem zdrowie. Ten się tylko dowie, kto je stracił. Będąc w krowie, co? Nie wiem. Zdychaj. Teraz chcę się spuścić z tych kanałów. Dosłownie i w przenośni. Ja mam wyjście.
Can't do that right now.
Ryżnę się przez to. Dzięki temu. Eksploracja, powiedzmy, że się zakończyła powodzeniem. Jedną śmiercią. Dobra. Co ja wylosowałem? Nic, nic. Nic, nic, nic. <coughs> Chociaż.
Ciekawe. Nie będą na moment. Jedną w dół w takim razie. Buciorku. Buciorku, wyciorku. Nope. Nope. Kapelutek. <clears throat> Też do dupy. Też się wezmę na dół. W sumie ja sobie mogę wymienić strój. No właśnie. Cyk, cyk, cyk. <clears throat> Będzie cyk. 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 Nie, budki. To. Lepsze. <clears throat> Portki też sobie załóż, te mogą być. <clears throat> No. Na razie lataj w tym. Ech. I chodźmy się wyprzedać. Tak, wyprzedaj się. Jest co, szybka wymiana, wymienię wszystko, tak. Dobra, chodźmy do tego Katafixa od Magixa. Magicznego Paranamixa. Chodź tu.
All is in readiness, Captain.
Gadaj do mnie.
When I open the path, we will be transported instantly to the Waystone outside Praag.
To już wiemy.
What's the witch hunter doing here?
Pali?
Don't be a fool, Volan. The fate of the Empire is at stake. Until the Harbinger is found, I'm not letting you out of my sight.
A co ja będę... Co ty chcesz, kurwa, ode mnie? Gościu.
What have your agents told you of the situation in Praag?
To jest chujowsza niż się wydawało.
Not all of Prague's citizens were slaughtered when the city fell. Some managed to escape the city and hide in the forest nearby. When the Chaos Army left Praag to march on the capital, the survivors returned to the ruins to bury their loved ones and try to rebuild what they had lost. But the Kislevites' suffering was far from over. When Arsavar Kul was defeated, a champion of Khorne named Uthgrim Redax retreated with his war band back to Praag.
Their arrival took the Kislevites by surprise. A few managed to escape back into the forest, but with winter coming on, it is unlikely they will survive.
Hehe.
Finding them should be simple enough. The question is, will they help us?
Będą musieli.
The Kislevites are a proud, stiff-necked people, Captain, and they have little love for outsiders. They won't give us anything without expecting something in return.
Standard.
If that is the case, so be it. Now, gather round. The winds of magic are shifting, and it is time we made our way to Praag.
Sorry, dzik. To się puszczaj do Pragi. O matko, kawka mnie dopadła. Uda się w konkretne miejsce, wystarczy wybrać punkt docelowy i nacisnąć przycisk. O, Praga. Praga z Gaga. Uff. Będę złoty. Byłem tu.
Who in Ursun's name are you? What do you want?
Twoje życie, wiesz?
Are you the one in charge?
Who's asking?
Jest.
Conrad Vollin, captain in the Empire Army. I'm here on a mission from Nuln.
Is that so? Well, you've come a long way for nothing, Captain.
Jakiś szóstki akcent ma, mam wrażenie.
Take your wizard and your damn witch hunters and go home. There's nothing for you in Praag. Red Axe and his warband has seen to that.
Red Axe is the reason I'm here. I am hunting a sorceress who calls herself the Harbinger.
What do you want me to do about it? My people are dying, Captain. There's no food, no medicine for the injured.
Mogę ci nawet miecz w dupę wsadzić, ale masz mi pomóc.
Suppose I could get you the supplies you needed. I could go into Praag.
It's no use. Red Axe's men search the ruins every day. They get to the supplies long before you.
Dla mnie to wspaniale.
Let me worry about them. If I get what you need, will you help us?
Nie będzie miał innego wyjścia.
You don't know what you're saying, Captain. You haven't seen the monsters that are loose in Praag.
Ty nie widziałeś, co mi siedzi w głowie.
But if you're willing to try, far be it from me to stop you. If you can bring us food and healing herbs, then we will talk.
Oczywiście.
Mam coś ciekawego w skrzynce? Ni chuja. Mam konowała. Jest jakiś Bosch nowy? Nie ma nóż. Nóż Boscha nie masz. Ja chcę się z tym bawić. Nie, nie chcę się z tym pieprzyć. <coughs> Nic sobie poczytać nie mogę. Ech. To poczytamy. Kim ty jesteś? Chorągiew zakonu. Postać wbija w ziemię chorągiew, która zmniejsza obrażenia doznawane przez wszystkich graczy. To mi niepotrzebne. Sprawiedliwość Imperium. Ech, potężne uderzenie w ziemię, które spowoduje obrażenia i spowalnia wrogów. Generuje energię po każdym trafieniu przeciwnika. Już nie chcę. 15, mam tylko 6, to nie chuja. Wyrwanie z szyku. Tarcza do przodu z uniwersalną uniesioną tarczą powoduje obrażenia. Też nie to. <clears throat> Nie jest mi to potrzebne. Żydmar! Pomóż mi. Ja ci mogę to wsadzić. Gdzie ja ci to wsadzić mogę? Tu w dupę. Ale chyba starczy. A, starczyło. Dodaję. Zwiększa szanse na blok i zadanie obrażenia oraz zmniejszanie doznawanych obrażeń w starciu ze wszystkimi znajdującymi się cholera. Obrażenia, doznane obrażenia, szansa zablokowania, limit kumulacji. Co to jest? Niestrudzony. Umiejętność z czasem oczekiwania regeneruje więcej energii. Ciekawe. Skrócenie czasu oczekiwania na eliksir. Pozostali gracze uzyskują cząstkę uzdrawiającej mocy eliksiru. Ciekawe. 8. 2 punktów mi by brakowało. Musiałbym się tegoś pozbyć. Ech. Też na nic. Też mnie na nic nie stać. <coughs> Mój język mi się plącze już. To jest gniew Żydmara. Gdzie jest kolejny gniew? Nie mam gniewu. Jest tu. Pierdolę, tak na kółko muszę zapierdolić. No, no cóż. Ale to jest dobre. A gdzie jest kolejny Żygmar? Doskonały. Gdzie jesteś? Panie Żygmar? Żygmar, gdzie jesteś? Nope.
O, tu może. Pieprzaj pan. Ja bym chciał tutaj dojść. Mogę wszystko cofnąć i... O. Pójść tu po prostu. Ha! Mógłbym. Muszę mieć jeszcze 4 poziomy. Dobra. Blablabla. Na razie nastąp się tu. Idź tu. Wlazłem? Pomoc w zabiciu czempiona. Bleh. Zdrowie, pancerz, zdrowie, niech będzie. Zdrowie, tutaj damy tak, obrażenia. Dobra, nie będzie w ten sposób. Ech, kurwa, nie chcę się. To miałeś dość. Kurwa, Sigmar! Coś mi spieprzył. Sigmar, wracaj do mnie. Co ja miałem? To czy to? Dobra, to. O Jesus. A jak jest? A, no tak. Dobra. Się z wami pożegnam. Nie mamy nic innego do roboty w tym momencie. I pójdziemy za szlaczkiem. W następnym odcinku. Trzymajcie się ciepło i papa.